Witam wszystkich serdecznie, Lachwat TV, Sebastian Nadolski, Lach, 1 luty 2022. Witam wszystkie szanowne laszki, szanownych lachów na moim kanale. Dzisiaj miałem zrobić krótki live, ale doszedłem do wniosku, że lepszą formą przekazu będzie jednak krótkie nagranie, krótki przekaz, bez tego, żeby się gdzieś tam wybijać, zwracać uwagę na komentarze. Szanowni widzowie, co mnie zobligowało do tego, żeby dzisiaj powiedzieć parę słów? No, zobligowało mnie to, co się dzieje w Kanadzie i to, co ma się dziać tutaj w Europie, ale także szczególnie u nas tutaj w Polsce, w Warszawie, a więc sytuacja związana z protestem pod tytułem Konwój, o którym już jest bardzo głośno. <clears throat> Ja już zabierałem głos na Facebooku od piątku praktycznie poprzez odpowiednie wpisy w tym zakresie. Też to zrobiłem trochę sondażowo, jak to będzie, z jaką opinią się tam po prostu to wszystko, z jakimi ocenami to się zetknie no po prostu widzów, tak, czy tam obserwujących. Obserwowałem też przez te parę dni zarówno to, co się dzieje w Kanadzie na żywo, obserwowałem komentarze, kto komentuje, dostawałem różnego rodzaju informacje, tak samo od ludzi, którzy mają jakąś tam wiedzę, jakąś intuicję i też siedzą gdzieś głęboko w tych sprawach. No i <clears throat> zobowiązałem się do tego, no i zostałem zobowiązany do tego, żeby tutaj nagrać, tutaj powiedzieć parę słów. Więc startujemy po prostu powoli. Pierwsza rzecz, którą tutaj, od czego powinienem zacząć, to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale to już też tam gdzieś krąży po sieci od dawien dawna, bo to krąży to właściwie od początku tego cyrku całego. To są te fazy takie tej agendy, plan tej agendy. I tutaj chciałem zwrócić uwagę, że piątym jak gdyby punktem tej agendy, piątą fazą jest ustanowienie chaosu i stanu wojennego. To jest czasookres listopad 221, marzec 222. Czyli to jest piąty punkt tej agendy. Ja już nie będę dalej tego czytał, zaraz wam tu wrzucę ten krótki screen. Będziecie widzieć.
I kontynuujemy dalej. Także tutaj mamy już po prostu no, fazę działania, kolejną fazę jak gdyby działania tego cyrku całego odgórnie, tak? Wskazaną już od dawien dawna i to jest ta właśnie faza. Teraz patrzymy, obserwowałem to przez cały ten czas, przez te kilka dni, kto stoi medialnie za tym wszystkim. Ja ograniczyłem się tutaj do naszego tutaj terenu, można powiedzieć, bo no tam w Kanadzie trudno mi jest powiedzieć, bo tego nie śledzę. Tych wcześniej nie śledziłem jak gdyby tych stron wszystkich i nie mogę się wypowiedzieć, ale u nas jak najbardziej to mogę się wypowiedzieć, więc widzę, jakie siły stoją te medialne, takie alternatywne za tym, czyli tutaj musicie zwrócić uwagę, że stoi za tym Real24, tak, telewizja Marcina Roli, stoi za tym Andy Choiński, stoi za tym ci wszyscy ludzie związani z Andym Choińskim, gdzie tam u niego gdzieś występowali, jakiś tam Zygfryd Ciupka, te wszystkie panie, które są tam gdzieś w koło. To są ludzie, którzy, przypomnę wam, to są ludzie, którzy bardzo promowali jeszcze półtora roku temu, rok temu bardzo mocno Donalda Trumpa, byli bardzo jak gdyby zaangażowani w ten cały cyrk związany z Trumpem, związany z białymi kapeluszami, tak? Z Deep State'em, z tym całym cyrkiem, że to wyzwoliciel na białym koniu przyjdzie. Oni też bardzo przeżywali i po prostu promowali ten cały marsz na